Siemanko widzowie, dzisiaj jestem w Brawl Stars, drugi odcineczek na moim kanale. Pamię- yy, No i dzisiaj jest ze mną mój kolega Michał, który właśnie pokazuje mi emotki.
So much ignorance, so little time.
Yy, No i będziemy dzisiaj z nim sobie grać.
Triangulation rocks the nation.
Yy, No i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, yy, no i yy, nie zapomnijcie o dzyndzoleniu dzwoneczkiem. My tutaj mu coś napiszemy. Beko tu Michał H. Okej. Okej. Aha. Proste, proste. Co on pokazuje? Odznakę Bo. Bo. Dobra, lecimy. Ja jestem gotowy. Czekamy na Michała. Dobra, też już jest. Więc gramy w tryb duo. Starcie w trybie duo. Ja y, na poprzednim odcineczku trafiłem kła.
Detecting seismic activity.
Mm. Więc za chwilę zobaczymy. Gdzie trafiłem kła, ob, e, obejrzcie sobie koniecznie ten odcineczek. Bo ja już tutaj tracę H P. Ja... Michał, Michał, kurde. No masz. A już tutaj tracę H P. Yy, no i trudno mi też komentować. Yy. Nie.
So corny.
No dobrze. E, obejrzcie sobie koniecznie tamten odcineczek. Eee... O, ja kliknę.
My foot, your face, it's on.
Okej. Okay. E, dobra, to teraz zaczynamy tutaj. Ja weźmę sobie... E, no nie, od nowa mi się uruchamia Brawl. Dobra. Czekamy.
Ha ha! It's time for some action.
Okej. Weźmy sobie Broka.
Game on.
Dobra, jesteśmy gotowi? Zaczynajmy.
It's go time.
Dobra, jestem gotowy.
Live strong as the mountains.
Gotowy, okej. To teraz trzeba będzie tylko załatwić tych graczy. Ogólnie gra Brawl Stars polega na tym, żeby zdobywać coraz lepsze postacie, pucharki, no i też, żeby zdobywać gemy, walczyć, a właśnie za te bitwy dostaje się pucharki i zdobywa postaci. Skrzynki się otwiera też. Polkownik. Są też odmiany tych postaci.
Oh, you're so lucky.
No i właśnie tak można zginąć. A jak właśnie będziemy mieli takie miejsce, no to dostajemy minus ileś pucharków.
Game on.
Yy...
No więc yy, jeżeli będziemy mieć minus, no to im więcej minusowych, yy, to też yy, no mniej fajniej, nie? Za chwilę po tej rundzie pokażę wam, widzowie, bo są postaci i są lepsze, coraz to lepsze postaci. Na przykład tą, co Michał teraz ma, to jest pułkownik Ruffs. Ja mam teraz Broka na przykład. No i będziemy sobie tak grać. Bardzo pozdrawiam Filipa. Filipa G pozdrawiam. Pozdrawiam Filipa.
You gotta be kidding.
No!
Ooh, I was lagging.
Mhm. Dobrze wiedzieć. Pozdrawiam Filipa G. Serdecznie. No i za chwilę zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie, nie, jeden. Dobra, jedna sekunda jestem.
It's go time.
Idź się.
Got nerfed.
I... No i bum, no i bum. No i tak się właśnie traci minus jeden pucharek. Dobra. Yy, bo ja już jestem na wyższym poziomie, to dlatego pewnie.
Game on.
Yy, to ja sobie tutaj wam pokażę te, te. Na przykład ja tu mam takiego El Primo i on jest rzadki. To jest najsłabszy. Tutaj mamy bardzo rzadki Daryl na przykład. Potem mamy... No to jest początkowy zadymiarz, czyli najsłabszy, najsłabszy początkowy zadymiarz to Shelly. Potem są na przykład takie właśnie z Alei Pucharów, tak jak Jessie. Potem są rzadkie.
El Primo!
Potem jest bardzo rzadki. Potem yy, są, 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 są. A to też jest bardzo rzadki. O, potem są epickie. Po epickich yy, są... Yy, po epickich są mityczne, a po mitycznych są legendarne, tak jak Spike, Leon. Każdym tu macie nazwy. Tu mamy, a już jak są takie, to są chromatyczne. A to jest najlepsza postać, bo jest na końcu.
Mostly harmless.
Yy, no ja też mam jednego chromatycznego.
Okay, challenge accepted.
Okej. Gramy, bo już mi Michał wysyła mi takie minki jakieś. Bierzemy sobie El Primo i lecimy.
For pain and for glory!
Ja jestem gotowy. Zaczynajmy. Na przykład Michał ma teraz skina, bo są też skiny, zapomniałem o nich powiedzieć. Są też skiny, można je kupować właśnie za gemsy albo pieniądze. Yy, takie oczywiście sztuczne w Brawlu. Yy, no i on sobie kupił na przykład takiego skina do Daryla. Ja mam tutaj Primo, ja mam tylko jednego skina do Shelly. Mam dwóch. Okej, mamy. To jest właśnie starcie w trybie duo, są też właśnie poziomy. Na przykład ja mam teraz starcie w trybie duo z Michałem. Jest też starcie solo.
O nie, Byron. Byron. No i yy, są właśnie takie tryby. Jest też piłka nożna, koszykówka, też czasem. Yy, jest nagroda na przykład. Są różne tryby, poczytacie sobie, bo tam też jest informacja. Klikniecie na i, to jest też informacja. Yy, a jak klikniecie tutaj, wam się ładuje w moim prawym górnym rogu. Znaczy tak górnym, no. To są takie yy, kropeczki. Yy, są takie kropeczki. No i jak je klikniemy, o, możemy wysłać emotkę. Na przykład ja teraz jestem smutny, bo nie mam Michała. Dobra, dobra, jesteście sobie. Trudno będzie z nim wygrać. Atakujemy. Albo jednak nie. Albo jednak nie, albo jednak nie. Okej, okej. Jak jest takie pole, to znaczy, że się leczycie bardziej szybciej. Po prostu. Michał właśnie zabił tu jakiegoś typka. Tutaj też w lewym i prawym górnym rogu są informacje, kto kogo zabił. O, tutaj na przykład mamy Byrona, którego... Nie, no ręce. Jeszcze możemy to wygrać, jeszcze możemy to wygrać, tylko muszę się... A może jednak nie. Dobra, no mamy drugie miejsce, dostaliśmy plus siedem pucharków. A jeszcze wracając do tematu y, poradnika po Brawl Starsie, to są skrzynie. Są trzy rodzaje skrzyń. Tutaj wam, że wam pokażę. Ta taka niebieska skrzynia, którą tutaj mam. O, niebieska skrzynia. O, taką, na którą klikam teraz. Może widać. Yy, to jest najsłabsza. Potem jest taka fioletowa. Ona jest yy, trochę lepsza. A najlepsza jest ta yy, u góry taka. Okej. To jakaś... Dobra, weźmy sobie mega słabą postać, na przykład Poco. Zobaczymy, jak nam pójdzie mega słabą postacią. Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie mega, mega słabą postacią. I takie, o teraz, o ja, pierwsze miejsce. Muszę też trochę pilnować czasu. E, nagrywamy już osiem minut. Fajnie. Fajnie. Koniecznie polecam też pierwszy odcinek.
Let's get this party started!
Ja się tu nic nie zrobiłem. Dobrze. Puszczamy sobie emotkę Poco. Nie jest szczególnie najlepsza. Ja w ogóle nie ulepszam Poco, bo, bo aż żal mi y, tych pieniędzy na tego typka. Nie ruszaj się do, dobrze. Mi, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Wow! Zabiłem go.
W ogóle jego super atak nic nie robi. Więc to jest tak naprawdę nic. Na szczęście były tylko dwie drużyny, więc przynajmniej mamy takie coś. Ale nie jest to żadna emotka, bo jak wygramy na przykład, to mamy jakąś mega fajną emotkę. A jak przegramy, to mamy taką mega złą emotkę. No i jeszcze wam coś powiem. Są też yy, no postacie. Za chwilę jak skończymy tą rundę, bo to wam powiem. Yy, o co mi chodzi? Co to?
Somebody call for Surge!
Kto, kto to był? No nie gadaj, że tu F jest. F to właśnie najmocniejsza postać w grze. Jak tu będzie F, to, to ja mogę się żegnać z życiem. Halo, ktoś tu jest? Nie, nie ma nikogo. No jest tu ta F. Nie ma już F. Ha, ha, ha.
Somebody call for Surge!
Ono mi konwuce. Narka. Narka. Mogę powiedzieć tak. Narka. Narka. Są też super ataki na przykład. Bo tutaj y, w le, moim prawym lewym rogu, yy, znaczy prawym, prawym dolnym rogu mamy takie coś jak yy, to czerwone i nim można sterować właśnie gdzie ma polecieć strzał, ale najlepiej jest klikać tym po prostu. Okej. Mm. Jest w lewym dolnym rogu, jest takie coś niebieskiego i tym właśnie chodzisz. O, i tutaj, zobaczcie, to żółte obok y, tego wyjścia mm, jest takie coś i jeżeli klikamy na to żółte, to znaczy, że chcemy automatycznie od razu zagrać. Od razu. Nie, no, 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 klikam sobie wyjściem, bo kolega też nie będzie grał. Za chwilę mi się coś stanie normalnie z tym.
Give me a beat!
Okej. Okay. Um, ja jestem gotowy. Czekamy tylko na Michała.
Gotta get that loot!
Michał jest offline, co oznacza, że nie może z nami grać.
Możemy mu zasugerować zadymiarza. Może to mu pomoże odzyskać przytomność. Weźmy mu na przykład Squirka. Zamień się na Squirka.
Let's go!
Dobra. Dobra, udało się. Jednak się nie zamienił na Squirka. Ale chcę wam coś pokaza- powiedzieć. Mm. Yy, a mianowicie, że yy, tutaj wam pokazałem wszystkie te emotki, wszystko, nie? Yy, te emotki, o. Tutaj naładujemy sobie tą, tą. Mm. Czyli po prostu. No, nara, ośmiobitowiec. Nie no, z drugiej strony też, kurde. Nara. Dobra, zabił mnie. Yy, chcę wam coś takiego pokazać, że jak ja się odrodzę, mam nadzieję się odrodzę, bo ja chcę wam teraz w tej rundzie to pokazać. No, o nie. Dobra, dobra. Jest takie coś pod y, tym, y, gdzie celuje się tym. Y, jest takie żółte. I jak tym wycelujemy w kogoś, to powinno go mocniej uderzyć, ale Poco ma takie słaby ten super atak, że w ogóle nic nikomu nie zabiera. Więc po tej rundzie myślę, że skończymy odcinek. Wstawimy go sobie. Tak. No i proszę, żebyśmy wygrali ten odcinek. Proszę. Szybsze leczenie. O nie, pan P tu jest. Pan P, dobra, a masz. Pan P. No i jeszcze pułkownik Ruffs. Ja sobie nie dam rady, nie. Pa. Dosłownie, nie. dziesięć. Chyba że da radę sobie, Michał. Michał, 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 kibicujcie. Ajajaj. Przy tym filmiku, jak dotrwaliście do tego momentu, to jest też koniec. No i jest też, powiedzcie na głos, Michał. Pomnik dla Michała. Pomnik dla Michała. Dobra, za chwilę skończymy odcineczek. Pamiętajcie, żeby dać subskrypcję, yy, yy, łapkę w górę oraz... No, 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 no dawajcie, no. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Tak, dzwoneczek. Ma...